Czołem, witam was bardzo serdecznie z tej strony Galzag i zapraszam na pierwszy odcinek z nowej produkcji, którą możliwe, że troszeczkę się będziemy na kanale zajmować, Spellcasters University. Taki jest tytuł i w zasadzie w nazwie tej produkcji jakby... O, okej, tej sceny nie widziałem. W nazwie tej produkcji kryje się całe jej sedno. No, zarządzamy po prostu szkołą magii, czymś w tym rodzaju, uniwersytetem. No i cóż, rozbudowujemy go od podstaw zupełnie, zatrudniamy nauczycieli i tak dalej, i tak dalej. No w zasadzie nie ma się chyba co rozgadywać, zaczniemy sobie po prostu nową kampanię. Ja tutaj wiele nie chciałem gadać, po prostu żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. Produkcja jest już jakby na etapie 1.0, więc jest już dostępna na Steam. Zagramy sobie na tym poziomie. Długość normalna. Na razie bez żadnych challenge'y. Po prostu zagramy sobie normalny, taki typowy scenariusz. Okej. Dobra, musimy nazwę uniwersytetu jakoś wymyślić. A chyba nie będę tu bardzo filozofował, po prostu Corvus go nazwiemy i tyle. Jakie tu mamy opcje loga, że tak powiem? Czy jest jakiś kruk, czy coś w tym stylu? Nie przyglądałem się temu. O, to jest fajne. Król szachowy wygląda naprawdę w porządku. I chyba weźmiemy rzeczywiście tego króla szachowego, bo sporo tego jest, tych ikonek. Pion też był, ale no pion, król zdecydowanie lepiej wygląda niż pionek. No choć... No tak, to już leci od początku wszystko, więc weźmiemy sobie tego króla szachowego. Okej, i czy ja tu mogę... Aha. O, w ten sposób. Ja tu mogę kolory pewnie wybrać, więc weźmiemy tutaj... Weźmiemy taki zielony ciemniejszy. A tutaj damy... Coś takiego. A to co? A, i król będzie w środku czarny cały. No okej, coś w tym stylu możemy chyba zrobić. No i okej, zaczynamy. Mamy generalnie, zacząłem kampanię, więc tutaj tych scenariuszy jest generalnie kilka. Ja powiem szczerze, przeszedłem tylko ten pierwszy scenariusz, więc dzisiaj go grać nie będziemy. Zaczniemy sobie od lasu, bo mamy tutaj trzy do wyboru, nie musimy zaczynać od jednego konkretnego. Więc zaczniemy sobie po prostu od lasu i zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało. Przypuszczam, że są tu jakieś różnice, jeżeli chodzi o te scenariusze. Zresztą no, wydaje mi się, że na 100% są. Gra generalnie, ona tak na pierwszy rzut oka wydaje się taka niskobudżetowa i rzeczywiście przypuszczam, że no jakby dużo osób nad nią nie pracowało, ale jest całkiem rozbudowana, powiem szczerze. I teraz tak, Wood People.
Aha, są biedniejsi niż zwykle studenci, ale mają większą szansę na zostanie wilkołakami. O, ciekawa sprawa. I możemy tutaj teraz tak. This place is full of, okej, no jest pełen magicznych kreatur to miejsce i dostaniemy stajnię za darmo i fauna, i kartę fauna. 900 zł możemy zostać, albo... O kurczę, wybaczcie szczekanie, ale okna są otwarte, bo jest strasznie gorąco ostatnimi dniami, no i niestety tak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że to za mocno nie przeszkadza. Jakieś trofeum dostaniemy. Ja, wiecie co, ja chyba wezmę albo 900 zł, albo to pierwsze. Faun i stajnie, wiecie co? Weźmy 900 zł w zasadzie. No i teraz tak, rozgrywka opiera się, tutaj sobie spauzujemy, żebym powiedział wam jakby kilka słów na temat gry. Kilka, jakby są tutaj trzy bardzo istotne elementy. Pierwszym to są te karty. Rozbudowujemy się, wszelkie jakby akcje, jakie wykonujemy właśnie na podstawie tych kart, które mamy. Karty możemy dobierać, generując manę z różnych szkół magii i za złota, i ze złota. Możemy je kupować za złoto. No i w ten sposób właśnie się rozbudowujemy. Cele są zasadniczo, zawsze mamy tutaj trzy gwiazdki, trzy takie questy, które musimy wykonać podczas tam określonej misji, a czas jaki mamy jest tutaj na samej górze. Ten czas przedstawia tak jakby kiedy budzi się tak jakby władca zła i wysyła na nas hordy zombiaków, no i my tutaj jakby jak pojawiają się te hordy zombiaków, jak ten pasek się cały załaduje, to my oczywiście przeciwko temu nie walczymy, tylko pada decyzja, że musimy przenieść naszą uczelnię i tyle. I jeżeli wykonamy te trzy questy, które tu mamy, no to wtedy misja kończy się powodzeniem. Dobra, zrobię krótkie cięcie, wezmę sobie wody i jedziemy. Dobra, zaczynamy. Kod w ogóle dostałem od twórców, więc no, dzięki temu wam tą produkcję pokazuję. I teraz tak, co my tu mamy? Nowych studentów, nowy dom. Właśnie, weźmy najpierw nowy dom. Tutaj te domy wyglądają tak jak wyglądały w Harrym Potterze i w Hogwarcie, coś mniej więcej w tym stylu. Rzecz w tym, że mamy tak jakby 5 rodzajów magii w tej produkcji i każdy dom, który zrobimy, może się skupiać na innych rodzajach magii, możemy to jakby dostosowywać odpowiednio do potrzeb. Jaki będzie pierwszy dom, który stworzymy tutaj? Nie wiem, jak go nazwać, jakby go tu nazwać. Czekajcie, to zaraz może wymyślimy nazwę. Na jakiej magii będzie się skupiał? Mamy generalnie taki ogólny dom, że tak powiem, ogólnie, generalny taki jakby, no później wam pokażę, o co chodzi. I on robię go po prostu standardowo, tam nic nie zmieniam, on jest po prostu taki mocno ogólny. I później te dodatkowe, które tworzę, są takie bardziej wyspecjalizowane, więc wiecie co? Tu możliwe, że ta magia natury może być dosyć ciekawa. Czekajcie, też możemy tu zmienić logo i tak dalej. Zróbmy taki czarno-zielony, tylko ten zielony dajmy taki troszeczkę może ciemniejszy.
O, coś w tym stylu. No i niech zostanie ta ptaszyna tutaj na tym głównym ekranie. Teraz tak, ostatnio grałem pod magię cienia i było to bardzo fajne, ale teraz może zagrajmy pod magię natury, tylko nie wiem, jaki tutaj mamy jakby krajobraz dookoła. Rzecz w tym, że jeżeli to nie musimy tego ustalać teraz, bo w każdej chwili te priorytety możemy zmienić, więc wiecie co, ja na razie zostawię po prostu wszystko na ogólnym i tutaj mamy jakby features, czyli tak jakby kierunki, jakby, kurczę, jak to przetłumaczyć bezpośrednio? No, specjalizacji właśnie poszczególnych domów. No i tutaj mamy coś takiego, że głód obniża się 30% szybciej, kiedy student je. Okej. Tutaj mamy... O, że studenci się rzadziej tłuką między sobą. Z tym nie miałem ostatnio problemu, powiem szczerze. I to redukuje z kolei koszty. Zostawimy to pierwsze, bo jedzenie jest takim najbardziej podstawowym elementem, więc zostawimy to pierwsze. I teraz tutaj drugi feature mamy albo cień, że będziemy się szybciej uczyć magii cienia, albo szybciej uczyć magii światła, albo popular. Co to robi? Okej, zdobywamy podwójny prestiż albo tracimy, jeżeli właśnie nasi studenci kończą studia, bo wtedy oni jakby zaczynają karierę zawodową i jakby w zależności od tego, jaki oni kierunek właśnie zawodowy wybiorą, że tak powiem, no to my tracimy albo zyskujemy prestiż. Prestiż jest tutaj pokazany, mamy 20 punktów. Wiecie co, ja wybiorę tutaj magię światła, że będą się szybciej uczyć magii światła, no i damy im takie szaty w tym domu. No i cóż, podpisujemy i pierwszy dom jest stworzony. Drugiego na razie robił nie będę, zobaczymy, jakie będzie zapotrzebowanie później. No i tak, tutaj mamy dormitorium, czyli miejsce, gdzie studenci sobie mogą spać. Możemy dodać wyżej, damy wyżej dormitorium, zrobimy w tym kierunku, pójdziemy z budynkiem. Możemy tak przybliżać, chyba obracać się nie da w żaden sposób. Nie, możemy tylko przesuwać, i więc to jest takie fake 3D. Gra jest niby 3D, ale 2D. <laughs> No i tutaj mamy jeszcze refectory, czyli refektarz, czyli tutaj, gdzie będą jeść. Pytanie tylko, czy jeżeli zbuduję refektarz w tym miejscu, to czy mi tutaj na dole nie da jakiś podpór, z powodu których nie będę w stanie zbudować nic niżej. Nie wiem, ale zaryzykuję i zobaczymy. A, dało, kurczę. No, zobaczymy, czy nie będę tego żałował, trudno powiedzieć. Okej. Co to jest? Aha, Students Hall. To jest takie miejsce wypoczynkowe dla studentów, gdzie oni się regenerują, więc damy to gdzieś na górze, tu z boku już widzę nie mogę, więc damy to po prostu tutaj. Okej, możemy wziąć 5 nowych studentów, w ogóle zacznijmy rozgrywkę. Dobra, dajmy 5 nowych studentów. Zagrałem kartę, okej. No i przypiszmy ich... O kurczę! Nie nadałem temu domowi nazwy. No trudno, dała się jakaś randomowa. Teoretycznie możemy tutaj wejść, klasy i studenci. Okej, a nie, okej, dobra. Czyli mogę tutaj nadać jakąś nazwę.
Niech będzie kruk po prostu <laughs> standardowo. Wszystko u mnie zwiąże się z jakimiś krukami i tak dalej, więc niech tak zostanie. I czy ja po prostu to tak zrobię i będzie wszystko ok? Tak mi się wydaje. Mogę stworzyć nowy dom, ale on nie jest potrzebny. Przyspieszamy na maksa. Ok, przybyli nowi studenci. Na razie nie mamy żadnych klas do nauczania i tak dalej, co jest dosyć ciekawe. Ale dobra, no okej, zobaczymy, co się zdarzy, nie? Tutaj jest tak jakby, jakby to nazwać, czas mija i dni po kolei mijają i właśnie o, co jakiś czas nam się resetuje dzień, no i mamy raport o zarobkach, o stratach, przybywają nam nowi studenci, których dajemy na razie wszystkich do tej samej szkoły, no i jedna studentka tutaj coś narzeka. Okej, mogę wyciągnąć kartę refektarza za 50 zł, co jest niezłym pomysłem. Albo stracić 5 prestiżu. Tutaj te dwie pozostałe opcje. Tutaj, tu by było sporo jakby elementów do ważenia mikstur, ale to na razie nie jest nam super potrzebne. Miksturki tutaj możemy ważyć, to wam pewnie później pokażę. Wyciągniemy sobie kartę refektarza i teraz tak. Jeżeli mamy kartę pokoju, który już mamy zbudowany, to możemy ten pokój albo ulepszyć, albo zbudować jeszcze jeden. Powiem szczerze, nie wiem, co jest lepsze. Ja w tym momencie ulepszę ten pokój. Powiem szczerze, naprawdę trudno mi powiedzieć, jaka opcja jest, że tak powiem, rozsądniejsza. Okej, przyszli kolejni studenci, my na razie nie mamy żadnych... O, tutaj się coś pojawiło. Okej, król przysyła pozdrowienia. O, i możemy go poprosić o złoto, albo możemy wybrać jedną kartę z trzech. Poprosimy go o jedną kartę z trzech. Okej, tutaj dostaliśmy salę prawdy. Studenci tutaj szybciej szkolą się w skillu Retribution, czyli to jest skill z magii światła, więc jako my, że jesteśmy ukierunkowani w magię światła, albo będziemy próbowali się przynajmniej kierunkować, to to wydaje się sensowne. Arena Asasynów jest do magii śmierci, a to jest jakby no woźnego taka kanciapa, która na razie nam się chyba nie przyda, więc weźmiemy po prostu to i dostawimy. Aha, możemy tu na dole to normalnie dostawić. Dobra, to dostawimy to w takim razie tutaj na dole i możemy sobie zatrudnić nauczyciela. Zatrudnimy sobie... To jest baba, która się nazywa Barry. No nie wiem, czy to dobry pomysł, więc weźmiemy sobie tą nauczycielkę i jedziemy, jedziemy. Rzecz w tym, że nie wiem, czy oni się tu będą w ogóle uczyć czegoś, bo to pomieszczenie generalnie... O, czekajcie, tutaj kogoś mamy jeszcze, mamy jakiś event. Aha, Gildia Adventurers. Nie wiem, jak to... Kurde, no wiecie wszyscy, no myślę, że rozumiecie, o co chodzi. Okej, oni teraz też z nami nawiązują relacje. I możemy tutaj wybrać jedną kartę z trzech, możemy wybrać jedną kartę z trzech albo jedną kartę z trzech. Więc w sumie nie ma to wielkiego znaczenia, weźmiemy to i mamy tutaj infirmerię, czyli szpital, mówiąc krótko, który na razie nam się super nie przyda. Kwiat, który zmniejszy jakby znudzenie studentów, ale może powodować utratę zdrowia. Kwiat po prostu gryzie niektórych studentów i to jest bardzo zabawne. No rzecz w tym, że niektórzy mogą nieco na tym tutaj na zdrowiu ucierpieć. I mamy Guild Banner. Okej. I to nam ulepsza jakby reputację w gildii tej podróżników czy poszukiwaczy przygód. Więc weźmiemy sobie to i ten banner możemy wsadzić właśnie w różnych takich miejscach, które są tutaj podświetlone. Damy go może tutaj na górę. O. I czekajcie, czy ja to dobrze zrobiłem? Że aktywna postać w tym pokoju będzie podbijała reputację właśnie tej gildii. Więc no w sumie dobry pomysł. Dobra. Mamy kolejny dzień minął, więc mamy kolejnych studentów, których także damy do tego pokoju. Czekajcie, bo coś kliknąłem przez przypadek. Nie do tego pokoju, tylko do tej jakby domu, do tego domu. Tutaj chłopi się z nami witają? Nie. To rodzice. Rodzice narzekają na nauczycieli. Co my tu możemy zrobić? Możemy stracić minus 4 prestiżu, możemy stracić złoto, ale możemy wyciągnąć kartę Magical Theory Doctorate. Weźmy to, weźmy to. Nie wiem, co to robi, tego wcześniej nigdy nie miałem. Na stałe usprawnia nauczyciela. Okej, generuje manę dyscypliny, coś w tym stylu. Ten dany nauczyciel. I ja mogę to dać tutaj na przykład, do tej nauczycielki, którą mamy jedyną na razie, więc damy to, bo nie mamy żadnego innego miejsca. Tutaj, okej, chłopi się z nami witają, tu też w pobliżu zawsze jest, z tego co mi się wydaje, wioska. I możemy tak zyskać many światła troszeczkę. Stracimy reputację u inkwizycji, ale zyskamy reputację u chłopów. Wiecie co, ja sobie z automatu możemy tutaj magię naturalną z kolei, kurczę, dostać. I to jest najkorzystniejsze dla nas. Dobra, zrobimy tak w takim razie. Miałem iść jednak... O właśnie. I to jest kolejna sprawa charakterystyczna na tej produkcji, czyli jakby otoczenie naszej szkoły magii i czarodziejstwa. Zawsze to są różne tak jakby miejsca, które nas otaczają. Mamy cmentarz, tutaj jest... Nie, jak klikniemy, to się tam dostaniemy i będziemy mogli wykonać jakąś akcję. Mamy monastyr Inkwizycji, klasztor Inkwizycji, obóz orków, Sneaky Merchant Campsite. Tego nie widziałem w poprzednim scenariuszu, więc tutaj mamy jakichś kupców, mamy wioskę, mamy Royal Bastion, czyli miejsce, gdzie jakby tutaj król urzęduje. No i mamy właśnie tą gildię, tawernę gildii. Więc gdzie by tutaj sobie pójść, z kim by tutaj zacieśniać relacje? Tutaj widzę, że relacji z nimi zacieśniać nie mogę, więc ja z nimi prawdopodobnie mogę tylko i wyłącznie handlować. Pójdziemy sobie do gildii, zobaczymy, co tutaj się da zrobić. No i że razem możemy wspólnymi siłami zwalczać jakby zło. Rzecz w tym, że Lord Zła będzie... Stracimy reputację u Lorda Zła. Możemy też stracić reputację u gildii podróżników i zyskać 250 złota. Na razie nie jest nam to potrzebne, więc spróbujemy tutaj z podróżnikami się jakoś dogadać. No i tutaj mamy co? Heavy Sleeper, Wielki troll leśny. Okej, spał od mileniów. Okej, to jest kolejny tak jakby nasz sąsiad. Jeżeli reputacja z nim spadnie poniżej 100, on się obudzi. Tego oczywiście nie chcemy, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, puściłbym rozgrywkę, ale jak widzicie, mana nam się tutaj nabiła na magii natury i możemy sobie dzięki temu kliknąć i dostajemy trzy losowe karty, z których wybieramy jedną. Mamy tutaj dolmen, czyli classroom, czyli klasę po prostu, w której druidyzm możemy szkolić u naszych studentów. Mamy guardian. Na stałe usprawnia nauczyciela. Może krytyki dawać, jeżeli uczy. I dawać duże porcje wiedzy studentom. Więc wiecie co? Wezmę chyba tego Guardiana i ulepszymy naszą jedyną na... A, nie mogę. Nie mogę, bo ona jest już ulepszona. Więc tego Guardiana sobie zachowamy po prostu na lepsze czasy. No i odpalamy. Kupiłbym za złoto może karty, kurczę. Patrzcie to, na początku ten koszt many i złota jest nieduży. Jak widzicie tutaj na magii natury pierwsze jakby trzy karty, jakie wzięliśmy, wzięliśmy za 100, teraz za 150, później prawdopodobnie za 200 i to jest coraz drożej, coraz drożej. Więc warto nie iść tylko w jedną dyscyplinę, ale na przykład w dwie, bo to nam wtedy umożliwia szybciej generowanie tak jakby dwóch rodzajów many. No i w pełni korzystanie z tego. Później jak idziemy w jedną, to jest coraz drożej, coraz drożej, a z innych za bardzo nie możemy korzystać. Więc wiecie co? Ja teraz pójdę sobie tutaj w klasy i studentów i tutaj damy sobie priorytety Light i Nature. A całą resztę albo zakażę, albo zostawię na normalnym. Zostawię na normalnym. Ta klasa będzie taka spriorytetyzowana, ale nie będzie żadnej zakazanej szkoły magii. No i co? I puszczamy rozgrywkę, ale wiecie co? Kupię jednak te trzy karty. Ok, mamy miejsce do odpoczynku dla nauczycieli, możemy sobie ulepszyć refektarz i Alchemy Room. No i tu mamy problem. Wezmę chyba to, bo alchemia to jest z magii Arcane, a ja na razie w magię Arcane nie idę, więc to nam się za bardzo, za bardzo na razie nie przyda, więc weźmiemy sobie to i zbudujemy od razu, a tutaj wyżej pokój do odpoczynku dla nauczycieli. Wiecie co, wygeneruję sobie znowu trzy karty. No i tak, mogę stworzyć nowy dom, co mi się nie bardzo opłaca. Mogę ulepszyć Students Hall albo... Okej. Trofeum, które sprawi, że postacie się będą znacznie szybciej przemieszczać w danym pokoju. Rzecz w tym, to ma sens, to ma sens. Wydaje mi się, że to ma sens, żeby rzucić tutaj, bo to jest tak na razie po środku. Jak się będą tutaj szybciej poruszać, to będzie chyba w miarę sensowne. Ok, wygenerowaliśmy 200 magii światła, więc możemy sobie kliknąć. I ok, mamy tutaj trzy możliwości. Sala prawdy. Salę prawdy już mamy, możemy ją ulepszyć. Heroes Chapel, czyli tutaj będziemy heroizm trenować u naszych studentów, albo Witraż w oknie możemy zamontować. I to też magię Sacred Magic będzie nam ulepszało, czyli świętą magię tak jakby. Czyli możemy trzy różne, bo właśnie każda szkoła magii ma tak jakby trzy różne skille. I tutaj mamy właśnie Sacred Magic, Heroism i Retribution. Co by tu wziąć? Wiecie co, wezmę chyba ten heroizm, bo to musimy zamontować gdzieś, w jakiejś klasie, przypuszczam, z magią światła, więc tego na razie nie użyjemy. Także ja wezmę to i ustawimy sobie to po prostu tutaj na dole. Weźmiemy sobie tego dziadka jako nauczyciela. No i co? I puszczamy rozgrywkę. Zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Ok, możemy znowu wziąć karty z magii światła. No i mamy znowu kolejne komnaty. Heroes Chapel to to dopiero co ustawiliśmy, możemy ulepszyć. Bright Staff Refectory. Ok, to także leczy tak jakby naszych nauczycieli, a to tymczasem magię świętą nam pozwala trenować, więc weźmiemy to i ustawimy to sobie w tym miejscu. No i weźmiemy tego dziadka jako nauczyciela. Generalnie można nadawać nauczycielom imiona, studentom imiona, ale ich się później przewija na tyle dużo i to się dzieje tak jakby na tyle szybko, że tutaj te personalizacje jakoś tak, no nie do końca, wiecie, mi się chce personalizować tych nauczycieli, bo później się za bardzo na nich nie zwraca uwagi, szczerze mówiąc. Okej, możemy relikwiarz sobie wziąć, co nam przyspieszy uczenie się magii światła o 50% szybciej, albo ulepszyć sobie jakiś z budynków. Weźmiemy sobie relikwiarz na razie, no i postawimy sobie relikwiarz w tym miejscu, u tej babki, która jest w ogóle ulepszona. Więc no ona tu będzie, mam nadzieję, sporo generowała nam dochodów. Mamy kolejny jakby sezon, nie wiem, trudno, tydzień, nie wiem, <laughs> trudno powiedzieć. Dobra, damy tutaj wszystkich uczniów na razie. No i mamy naszego kupca, który się tu pojawił. Możemy za 100 złota kupić kanciapę dla naszego, no, woźnego. Za 25 złota potiony możemy kupić, co nam się nie przyda na razie, myślę. Droller, nie wiem co to jest za 50, albo nic możemy nie kupować. Kupimy sobie kanciapę, wiecie, i postawimy ją. W sumie powinno być na dole, ale tu już na dole... Nie, no możemy dostawać. Dół jest taki bardziej do nauczania, a góra jest taka bardziej do sprzątania i tak dalej, więc kanciapę walniemy mu tutaj. No i chłopa z wąsem wynajmiemy. Widać, że on się nadaje do tej roboty. Magia światła nam się tu podbija, możemy znowu wyciągnąć 3 karty. No i tak, mamy ulepszenie do komnaty, którą posiadamy. Trophy Room.